Witajcie, kochani. Mamy dla Was prawdziwą gratkę. Relację z naszej ostatniej podróży po urokliwych zakątkach Chorwacji. Wyruszyliśmy z Gdańska przez Tychy i już następnego dnia z bagażem intensywnych wrażeń dotarliśmy do jednego z najpiękniejszych krajów Europy. Nasza przygoda zaczęła się na Słowacji, gdzie zatrzymaliśmy się na chwilę, by podziwiać piękno zamku w Trenczynie. Kolejnym przystankiem było magiczne miasteczko Sarvar na Węgrzech, gdzie nie tylko delektowaliśmy się lokalnymi przysmakami, takimi jak słynny gulasz węgierski, ale również zwiedziliśmy urokliwe zaułki miasta. Ale to jeszcze nie wszystko. Nasza kolejna przystań to malownicza miejscowość Rastoke koło Slunj, gdzie mieliśmy okazję odpocząć w pięknym apartamencie i podziwiać zjawiskowe wodospady. To miejsce oczarowało nas swoim urokiem i siłą natury. Rzeki, wodospady, kamienny most i malownicze domki to tylko niektóre z atrakcji, jakie czekają na odwiedzających. Ale to nie koniec naszej przygody. Następnego dnia wyruszyliśmy do jednego z najpiękniejszych parków krajobrazowych w Europie, Jezior Plitwickich. Turkusowe wody, zapierające dech w piersiach widoki, niezwykłe kaskady i wodospady to tylko niektóre z atrakcji, jakie czekają na odwiedzających. Ta wspaniała przygoda zapiera dech w piersiach i z każdym krokiem zachwyca nas coraz bardziej. W następnym filmie opowiemy o wszystkich naszych wrażeniach z tej wspaniałej podróży i zachęcimy Was do odkrycia uroków Chorwacji razem z nami. Czekają nas niezapomniane wrażenia, piękne krajobrazy i przepyszne jedzenie. A to wszystko w otoczeniu pozytywnej energii i radosnego przekazu. Z przyjemnością zapraszamy Was do obejrzenia naszego filmu.